W tym wydaniu Miasto Żyje o kolejnych mieszkaniach dla młodych, remontach na płockich drogach i relacji z Vistula Folk Festival.
2 miesiące temu prezydent Andrzej Nowakowski wręczył klucze do mieszkań pierwszym beneficjentom programu Mieszkanie na start. Do budynku przy ulicy Sienkiewicza 25 wprowadziło się wówczas 15 rodzin. Teraz rozpoczął się remont kolejnego obiektu, w którym znajdą się lokale na wynajem dla osób młodych. Pochodzącą z końca XIX wieku kamienicę przy ulicy Sienkiewicza 38 czeka gruntowna przemiana. Zostaną m.in. wzmocnione fundamenty, wymienione stropy, więźby dachowe, zainstalowane centralne ogrzewanie, woda i kanalizacja. Prace prowadzone są pod nadzorem konserwatora zabytków. Remont ma potrwać do stycznia 2018 roku i będzie kosztował ponad 8 milionów złotych. W efekcie inwestycji powstanie 39 mieszkań. Wnioski na wynajem lokali można składać w ratuszu do końca września. Wśród realizowanych w tym roku inwestycji drogowych jest przebudowa ulic Na Skarpie i Polnej. Zamiast kocich łbów i płyt drogowych będzie tu wkrótce nawierzchnia asfaltowa. Zakres prac obejmuje także wykonanie odwodnienia, budowę oświetlenia ulicznego, chodników, zjazdów i zatok postojowych. Inwestycja będzie kosztować ponad 2 miliony złotych. Zgodnie z planem prace miały potrwać do wiosny, ale wykonawca deklaruje, że drogi będą gotowe do końca tego roku. W drugi weekend września mieszkańcy i turyści będą mogli skorzystać z promocyjnej oferty na usługi i różne atrakcje. To dzięki akcji Płock za pół ceny, do której przyłączyło się już ponad 100 firm i placówek. Będzie można m.in. taniej zjeść obiad, mniej zapłacić za nocleg, bilet na pływalnię, do zoo lub muzeum. Nadal można dołączyć do akcji. Czekamy na kolejnych partnerów, a Państwa zachęcamy do zarezerwowania wolnego czasu w terminie od 9 do 11 września i skorzystania z przygotowanych propozycji. Szczegóły na stronie Urzędu Miasta. Chociaż tegoroczna edycja festiwalu Rynek Sztuki trwała tylko jeden dzień, to jak zwykle publiczność otrzymała artystycznie wysmakowaną ofertę. Swoim oryginalnym tembrem głosu zachwyciła wokalistka Maja Kleszcz.
U twych drzwi, tak, tak, to ja. Wybacz mi.
Wielkie emocje widzów wywołał ekspresyjny występ krakowskiej Hańby. Zespół prezentuje niezwykłe połączenie punk rocka z ulicznym folkiem oraz zaaranżowanymi tekstami osadzonymi w skomplikowanej polskiej rzeczywistości z okresu międzywojnia.
Bo jestem artysta.
Przegląd osobliwości natury zaserwował poznański Circus Ferus, a wieczór zakończył się seansem kina niemego z Polą Negri w roli głównej i muzyką graną na żywo przez Marcina Pukaluka.
Wielkie brawa, proszę Państwa!
W tym tygodniu z kolei króluje w Płocku Vistula Folk Festival. Jest to już piąta edycja imprezy, która cieszy się dużym zainteresowaniem mieszkańców. Artystów można spotkać w różnych częściach miasta. Pierwsza prezentacja miała miejsce na Starym Rynku przed ratuszem.
Piąty Vistula Folk Festival uważam za otwarty.
Swój taneczny i śpiewaczy kunszt zespoły z Indonezji, Hiszpanii, Ukrainy, Słowacji oraz z Polski zaprezentowały m.in. podczas koncertu otwarcia w Parku Północnym. Wykonawcy zachwycili wspaniałymi strojami, pięknym śpiewem i widowiskową choreografią.